Witajcie, kochani. Dziękuję za wpłaty. Pani Jano Elżbieto, niech pani do mnie napisze na maila. Dziękuję. Słuchajcie, widzimy, że mamy na planecie w tej chwili przyblokowane dwa z trzynastu wąskich gardeł. Wszyscy wiemy, że niechybnie awantura przeniesie się na Indo-Pacyfik i zostanie przyblokowane trzecie przejście, czyli cieśnina Malakka. Dlatego w ramach poszerzania horyzontów dzisiaj geostrateg rosyjski Andrej Szkolnikow. Mądry człowiek. Wiem, że wam się, słuchajcie, nie chce czytać. Mi też się wam nie chce czytać. Dlatego dzisiaj tekst przeczyta Ziuta i zobaczymy, jak to się przejmie.
Chińska ekspansja Andrej Szkolnikow. Najważniejszym, kluczowym czynnikiem geostrategicznym na najbliższe dziesięć lat dla regionu i Indo-Pacyfiku będą kwestie ekspansji, rozwoju i kształtowania się własnego panregionu ze strony Chin. W miarę rozpadu globalnego systemu świata i osłabienia wpływu Stanów Zjednoczonych, klastra korporacji transnarodowych, napięcia będą wzrastać. Do lat od dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku nadal będzie można udawać, że możliwa jest opcja pokojowa, później nie będzie już złudzeń. Wojna o Tajwan jest niestosowna dla Pekinu, nie rozwiązuje jego strategicznych problemów, ale znacznie komplikuje sytuację. Opuszczając wyspę, Stany Zjednoczone zdecydowanie zniszczą mikroelektronikę, pogrążając świat w technologicznej katastrofie na kilka lat, do czasu uruchomienia alternatywnych mocy w Stanach Zjednoczonych, Japonii i T P. Oprócz Tajwanu Chiny otrzymają pełną szereg bardzo dotkliwych ograniczeń handlowych i gospodarczych. W przeciwieństwie do Rosji, konsekwencje szoku dla niebieskiego imperium będą bardziej znaczące. Chińczycy są bardzo zintegrowani z globalnymi łańcuchami produkcyjnymi. Ponadto zawodowi oficerowie wojskowi są bardzo ostrożni w ocenie perspektyw i szacunkowych strat Chin podczas operacji desantowej. Dziesięciolecia przygotowań wyspy do obrony zaowocowały ogromną liczbą systemów obrony powietrznej i przeciwokrętowej. Jest jednak jeszcze jeden bardzo ważny czynnik: brak doświadczenia wojskowego Pekinu. W prywatnych rozmowach przedstawiciele M O N zauważają, że o ile na szczeblu taktycznym jednostki chińskie radzą sobie bardzo dobrze, duch i tradycje partyzantów są mocne, o tyle na poziomie strategicznym i operacyjnym są już zupełnie fatalne. Regularne wspólne ćwiczenia ukazują problemy armii C H R L w zakresie doświadczenia, wiedzy, własnej nauki wojskowej, planowania i zarządzania. Kopiowana wiedza teoretyczna i cudze przepisy nie dają pożądanego efektu. Jeśli Chiny zaangażują się w poważną akcję militarną, straty będą straszliwe, ale niezbędnego doświadczenia nie będzie można zdobyć w żaden inny sposób.
Jeśli uda się wyciągnąć coś od Rosji w zakresie operacji naziemnych, operacja desantowa zamieni się w potworny atak, bezsensowny i bezlitosny. Nie będziemy nawet rozmawiać o bitwach morskich, tutaj musisz być gotowy na strzelanie do statków U S A i spółki. Jeżeli Stany Zjednoczone nie wycofają się z samego Tajwanu, a w najbliższych latach nie będzie miało to sensu, strategicznym wyborem będzie walka o Malezję i Singapur, z późniejszym rozszerzeniem konfliktu na kraje i Indochin i Indonezji. Na pierwszym etapie nie powinno chodzić o bezpośrednią agresję, Pekin będzie musiał wykorzystać atut gałązki bambusa. Diaspora chińska, licząca dwa do trzech procent populacji, kontroluje aż siedemdziesiąt procent gospodarki Azji Południowo-Wschodniej. Lokalne reżimy polityczne są słabe, wiele krajów regionu nie będzie w stanie wytrzymać ciosu od wewnątrz i z zewnątrz. Z drugiej strony, jeśli Imperium Niebieskie nie odważy się zagrać tą kartą, wówczas istnieje duże prawdopodobieństwo, że pogorszenie sytuacji społeczno-gospodarczej doprowadzi do masakry i ludobójstwa Chińczyków w całej Azji Południowo-Wschodniej. U S A, Japonia, Wielka Brytania i inne kraje dołożą wszelkich starań, aby podsycić te nastroje. Cała potęga morska Chin będzie skupiona na ochronie komunikacji, przede wszystkim przez cieśninę Malakka i Zatokę Perską. dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Stany Zjednoczone nałożyły embargo na eksport ropy do Japonii, kluczowych dostaw dla kraju, to samo zrobiła Wielka Brytania i holenderskie Indie Wschodnie. Kraina wschodzącego słońca została pozbawiona ropy, co doprowadziło do jej naturalnego, aktywnego przystąpienia do drugiej wojny światowej w celu przejęcia złóż w Malezji i Indonezji. Właściwie kwestia zasobów była kluczowym czynnikiem utrzymania neutralności wobec Z S R R podczas wojny z Wielką Brytanią i U S A. W nadchodzących latach Chiny dokonają wyboru pomiędzy głównymi scenariuszami. Odmowa ekspansji i wojny doprowadzi do katastrofy społeczno-politycznej i śmierci kraju. Próba zajęcia Tajwanu, czyli bolesna, krwawa operacja, której efektem będzie zniszczenie przemysłu, embargo, konsolidacja wszystkich sąsiadujących krajów przeciwko Pekinowi i załamanie gospodarcze albo początek wojny na dużą skalę, duże straty, ekonomia mobilizacyjna, przejęcie kontroli nad strategicznymi terytoriami. Długa linia konfrontacji. Dopiero ostatnia opcja daje nadzieję na sukces strategiczny, którego koszt będzie bardzo wysoki, ale alternatywy są znacznie gorsze. Zasadnicza decyzja będzie musiała zostać podjęta w latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące dwudziestego szóstego, po czym charakter przygotowań pokaże, czy podejmą ryzyko, czy nie. I tak, gdyby Chinom dano kolejne dziesięć lat spokoju, prawie wszystkie otaczające je kraje stałyby się częścią ich strefy wpływów, ale na razie Stany Zjednoczone mają dość sił, aby oczyścić i zniszczyć te plany.